Witam Was! W tym filmie pokażemy nowy system IQ, który został zaprojektowany dla absolutnie każdego. Dla przedsiębiorców jest to świetna okazja, aby promować swój biznes w internecie. Dla studenta możliwość otrzymania dodatkowego dochodu zatrudnienia w niepełnym wymiarze. Dla gospodyń świetna okazja do zarabiania będąc w domu. Ponadto dowiesz się, co to są programy partnerskie i dlaczego opłaca się brać w nich udział. A teraz po kolei, co to jest system? System to jedna konstrukcja, która składa się z wielu elementów harmonijnie połączonych i współdziałających ze sobą. Nasz system składa się z elementów, bez których dziś nie można sobie wyobrazić działania żadnej osoby lub firmy, która chciałaby zarabiać za pomocą internetu. System IQ zawiera własny blog, promocję SEO, strony lądowania w formie subskrypcji, automatyczne budowanie relacji, sklep internetowy i to nie wszystko, ale myślę, że na początek to wystarczy. Dodatkowo dajemy także darmowy film szkoleniowy. To automatyczny system, który spowoduje, że wiele klientów z internetu trafi do Ciebie i sprawi, że bez wielkiego wysiłku dostaniesz zysk z różnych zakątków świata. System pracuje dla Ciebie automatycznie, 24 godziny na dobę, 365 dni w roku. W tym czasie Ty spędzasz czas z rodziną, korzystasz z sieci społecznościowych, zajmujesz się sportem, spotykasz się ze znajomymi. W nocy Ty spokojnie śpisz, a system dalej pracuje. Działa przez cały czas, niezależnie od Ciebie. Zaletą tego systemu jest również to, że pasuje on dla każdego rodzaju działalności, od przedsiębiorcy do bezrobotnego. Teraz porozmawiajmy o programach partnerskich i zobaczymy, jak absolutnie każdy będzie mógł zarabiać z ich pomocą. Co w ogóle jest program partnerski? To forma współpracy gospodarczej między sprzedającym i partnerami w czasie sprzedaży towarów lub świadczenia usług. Umożliwia sprzedawcy zmniejszenie kosztów reklamy w czasie docierania do ostatecznego nabywcy. Korzyści dla sprzedawcy są oczywiste. Sprzedaje on swoje towary i na tym zarabia. Przy okazji oszczędza na reklamie, na wynajęciu lokalu, na pracownikach. Ilość sprzedanych towarów jest też zależna od tego, jak silnie rozwinęła się sieć partnerów. A co w tym wypadku otrzymuje partner? Partner z kolei ma swój własny biznes z gotowym, działającym systemem. Uczestnictwo w programie partnerskim jest dostępne dla wszystkich, kto chce pracować w domu, szkolić się na odległość i otrzymywać prowizję w wysokości od 30 do 80%. I tak więc nasz system pokazuje, że jego łatwość i przystępność nadaje się dla każdego, kto chce zrealizować swoje plany, marzenia i uzyskać kolejne źródło dochodu. Bez znaczenia, czy jesteś studentem, pracownikiem, bezrobotnym czy gospodynią domową.
Ponadto nasz system jest odpowiedni dla każdego przedsiębiorcy, który dba o swój rozwój i osiągnięcia. Przecież wszyscy pamiętamy legendarne zdanie Billa Gatesa, z którym nie można się nie zgodzić. W przyszłości na rynku będą dwa rodzaje firm: te, które są w internecie i te, które upadają. A ty, które wyjście wybierasz? Za pierwszymi drzwiami jest twoje zwykłe życie, a za drugimi ukrywa się coś nowego. Możliwe, że jest to właśnie to, czego szukałeś przez całe życie. Wygląda to jak scena z filmu, w którym głównemu bohaterowi zaoferowano dwie tabletki. Po wyborze niebieskiej zapomnisz o naszym spotkaniu i będziesz żył jak dawniej, jakby nic się nie stało. Ale jeżeli odważysz się wziąć czerwoną, przeniesiesz się do nowej rzeczywistości. Jeśli podjąłeś już właściwy wybór i chcesz dowiedzieć się więcej, skontaktuj się z osobą, która dała Ci możliwość zobaczyć to nagranie. Możesz również kliknąć na link poniżej tego filmu, zarejestrować się bezpłatnie w naszym programie partnerskim i otrzymać więcej informacji na adres e-mail. Życzymy powodzenia i do zobaczenia.